Losowy Kilof Challenge Fortnite. W dzisiejszym odcinku to jeden z pięciu rzadkich kilofów. No dobra, prawie wszystkie z nich są rzadkie. Będzie decydował o tym, jakimi przedmiotami możemy grać. Zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał oraz napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony kilof. Oraz pamiętajcie o kodzie ZAKRZAK i ty w sklepie. Dziękuję wszystkim za wsparcie. A więc widzowie, my w tym momencie wyskoczyliśmy z busa i jak na razie jest przybliżenie na moją kamerkę, ale ja już wiem, jakim kilofem mogę grać. Jak widzicie, w moim ekwipunku u mnie wylosowało kilof Galaxy, więc są to fioletowe przedmioty.
Widzowie, jeśli chodzi o mnie, ja mam Minty Axe, czyli wygląda na to, że mam zielone przedmioty i w sumie niby lecimy na zrzuty, tylko nie wiem, po co ja tam mam lecieć, jak ja z tego nic używać nie mogę. Więc może ja polecę po prostu po samochód.
Stary, no tak się składa, że dla mnie zrzuty są dzisiaj idealne. Akurat się pojawił Kong, na to jest pięć procent, więc no naprawdę mocny fart. Widzowie, lądujemy sobie i wydaje mi się, że tutaj lecą właśnie fioletowe. No człowieku, fioletowy railgun. Coś pięknego, widzowie, i w ogóle piękny to też jest mój kilof. W ogóle napiszcie w komentarzu, bo wydaje mi się, że nowi gracze mogą nawet nie wiedzieć o istnieniu tego kilofa, bo my oczywiście dzisiaj gramy, no można powiedzieć, losowymi, najrzadszymi kilofami, jakie istnieją w grze.
Ej, stary, ja mam złotego kałacha, nie? Złoty kałaszek, no niestety ani dla mnie, ani dla ciebie, więc y, możemy go tutaj po prostu wyrzucić. Mi udało się, zobacz, mi udało się zdobyć taki karabinek. Yy, ja go nie do końca lubię, ale może po tym odcinku go polubię.
Ej stary, no powiem ci tak, ja go nie lubię, ja się z nim na pewno nigdy nie polubię, więc życzę ci powodzenia. Przed nami dwa kolejne zrzuty. Rafa, róbmy tak, otwórz mi tego zrzuta i widzowie, wy teraz zostawcie łapkę w górę, żeby wyleciało coś fioletowego. Stary, otwieraj, mam grać na dwa railguny?
No, może to jest jakiś pomysł. Otwieram jeszcze jeden dla ciebie i fioletowy kałach. trzy, dwa, jeden, go. Proszę ba... Okej, jednak nie wiem, czy z tego w ogóle leci fioletowy.
Ej, ale w ogóle czemu z tych zrzutów leci tylko railgun i kałach? W sensie, jaki to ma sens? Nie do końca wiem, ale przed nami jest jeszcze jeden taki zrzut, możemy go zabrać. Może akurat dostanę, widzowie, kałacha. No i w ogóle to fajnie byłoby jeszcze dostać leczenie. Dobra, Rafa, ty go nie dotykaj, bo ty wyle- tobie wyleci złoty kałach, stary, uwaga, no. No mi wyleciał fioletowy, pięknie.
Dobra, w takim razie ja proponuję dojechać teraz jakichś gości. Na pewno goście są na mieście. I dobrze by było jeszcze popatrzeć na Godzillę, jeśli by się nam pojawiła akurat, stary, zawsze, no nie jest żadna kolorystyka, no nie? Wiecie, o co chodzi.
Ej, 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 ktoś tu jest, tylko my nie mamy leczenia, brawo. Stary, ja wysiadam i walę tego typa. Y, to jest jakiś chyba lekko nieogarnięty ziomek.
Ja jeszcze wchodzę tu do środka, żeby zdobyć jakieś rzeczy do leczenia. Ej, ktoś chodzi mi nad głową. Mogł... Ty, ja nie mam ani maców, ani leczenia, ani pompy, ani niczego.
W ogóle obczaj, że ten gościu miał małe potki, a w ogóle ich nie użył. Nie wiem czemu, ale jest to dziwne. Ej, ty masz zielone czy niebie... Nie, a, zielone, zielone.
Ej, Godzilla na głowie! Ty, stary, patrz! Patrzcie, tu jest, ty! Widzisz to?
Eee, Że co? Przepraszam, ej, a może ja się zamienię w Godzillę? Bo patrz, no Godzilla ty, zamienisz się w Godzillę?
Dawaj, pewnie, że tak, dawaj, stary. E, ja tutaj zostaję na dole. Ty, coś się stało. Dobra, Zakrzak jest Godzillą.
Widzowie, ogółem jest to troszeczkę szalone. Ja jeszcze Godzillą, no nie byłem, więc stary, no to jest fioletowa Godzilla. Idealnie pod mój kilof, tylko pytanie, ile ja tą Godzillą będę, bo sytuacja jest teraz taka, że ci ludzie jakoś tak chyba niechętnie chcą ją, nie wiem, nawalać? Nie wiem, znudził im się ten medal, czy co?
Ej, gościu jest pod tobą, gościu jest pod tobą, ja go kle... No, dobra, leży jeden.
Chłopie, ja zdeptałem tego typa niechcący. Ej, pode mną jeszcze ktoś jest, ja w ogóle nie umiem tym sterować. Chłopie, ży... nawalam na niego, ale ja, ja nie wiem, co się dzieje.
O, ja wiem tyle, że muszę się jak najszybciej podleczyć, bo cały czas po mnie chodzisz! <laughs> Gościu, co ty robisz?
Sorry, stary, no ja ogółem, dobra, szukam typów tutaj do wyeliminowania. Ej, Rafa, ja rozwalam miasto, a ty szukaj mi fioletowych przedmiotów. Tak też róbmy, dobra?
Okej, zróbmy właśnie w ten sposób, że Zakrzak rozwala, ja będę sobie szukał zielonych, okej. Jest fioletowy tu dla ciebie, pa! Tu jest jedna rzecz, no jest, karabinek.
O, stary, pa, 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 typy, typy do mnie nawalają. Yy, może coś z nimi zrobię? Ej, oni nie dostają. No chłopie. Dobra, ja w nich lecę, zdenerwowali mnie ostro.
Okej, ja tutaj cały czas, ja ci popodnoszę parę rzeczy po prostu, może tak zróbmy. Zabiorę też tutaj małe leczenie. Jak tam idzie z nimi?
No właśnie jest słabo, bo oni mega ogarniają i to mi się trochę nie podoba, ale idę coraz bliżej. Dobra, ryknę w niego. Yy, dostali trochę, ale nie jakoś mega dużo.
Okej, ja już ci pomagam, ja już ci pomagam, tylko nie wiem, gdzie oni są. Ty możesz oznaczać jako Godzilla?
Stary, oni prawie leżą, tu, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Oni się cykają, oni się ostro cykają mnie.
Okej, w takim razie ja już podchodzę. Ja na razie mam...
Ej, dobra, będzie leżał, będzie leżał. Nie leży, blisko.
A weź mnie tam tupnij do nich, dawaj, wyślij mnie tam najlepiej.
Stary, biało, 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 trzydzieści dwa biało, tupam cię, tupam cię, leć.
O koja, ale poleciało. <laughs> Normalnie iks de. Nie mam samochodu, choinka, i nie mam jak za bardzo do nich jak najszybciej podejść.
Chłopie, a ta Godzilla to mogłaby trochę szybciej iść, bo no te typy cały czas do mnie biją, no są denerwujące. Oni mają na pewno biało, nie?
Okej, ja niestety dalej ich nie widzę. Wybijam tam szyby w samochodzie. Podejdę trochę bliżej, ale ta Godzilla nam się ładnie zespałniła.
A, kolejne ziomki do mnie jakieś tu klepią. Ludzie, przestańcie do mnie bić. Ej, to jest denerwujące, jak do ciebie ci ludzie biją. To, to mnie serio wkurza.
Chłopie, ten samochód miał czterdzieści dwa, czterdzieści dwa życia, czaj? czterdzieści dwa.
To jest niesamowite w takim razie. No oni są yy, dalej tam daleko. No nie dostają. osiem. Jak mną trzęsie.
Ej, bij do nich, bo oni są tam w tym samochodzie! Choina! Dobra, odjeżdżają, ale mają bardzo mało na tym samochodzie.
Ja cię kręcę, tu jakieś kolejne typy się do mnie pultają, stary.
Okej, widzę kolejnych, już też do nich biję. Ej, jeszcze trochę, jeszcze trochę, dawaj go, stary.
Oj, coś, coś moja Godzilla chyba czkawki dostała, bo przestała nawalać, ale bije.
No dobrze by było, żeby ten samochód zginął, w sensie, żeby go rozwalić. Ej, oni tymi samochodami nam strasznie uciekają, skubańce.
Ej, jestem najgorszą Godzillą. Zrobiłem zero kill jako Godzilla.
Okej, ja jestem tu na blisko, wysyłam samochód w nich.
Ej, biało, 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 leży jeden stary i drugi, mamy ich.
Dobrze, bo oni mnie ostro wkurzali, nie? Dziękuję ci bardzo tutaj za pomoc. Bardzo mi miło. No ja za chwilę kończę, że tak powiem, moją Godzillo... Godzillozę. Rafa, załatwiaj mi fioletowe przedmioty tutaj szybko.
No właśnie, jeśli chodzi o to, mam dla ciebie dwa przedmioty, dwa mega fajne przedmioty. Podchodzę dalej i już ci pom... O, ej, ten gościu jest tu! W sumie właśnie, mogłeś ich oznaczać, nie?
Dobra, moja Godzilla właśnie ginie. Wracam do ciebie i lecę im prosto na głowę z fioletowymi itemami.
Ale zginąłem! Tu jest gościu, tu jest gościu, stary!
Wiem, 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 ja dopiero ląduję jakby co, stary, ale on chyba jest dobry, nie?
Właśnie, mam tutaj gości pełno naokoło, mam tylko karabinek, nie?
Dobra, ja jakby coś do ciebie zleciałem. Oni są na dole. Nawalam. Nie dostali. trzydzieści trzy.
To kto powalił tego gościa? Bo tu jest... O, uwaga, bo na blisko podchodzi.
Dobra, stary, nawalam ich z railguna. No, pięćdziesiąt jeden. No proszę, ludzie.
Yy, Ja ci wyrzuciłem rzeczy. Gościu do mnie wchodzi na górę, więc musisz pomóc.
Dobra, tylko wezmę sobie tą pompkę, która tutaj leży. Dziękuję ci bardzo. Dawaj. No, nie mogę zabrać tej pompy. Dobra, mam ją.
Ja dobijam gościa, który tutaj sobie leży. Z... Ej, on miał... Ty, on powinien mieć medalion, nie? Czemu go nie ma?
On ma rakietnicę, ale nie ma medalu. Może jego duo zabrał. Czekaj, wezmę sobie na pewno tak. Weźmy sobie tą katankę. Dawać mi tu kolejnych gości. Za to, że mnie tak nawalali na tej Godzilli, to ja, stary, w nich wjeżdżam.
Ja mam dla ciebie leczenie, więc sobie tutaj złapię, proszę bardzo. Jedna potka, druga potka. Ja potrzebuję jakiegoś shotguna jak najszybciej, bo bez shotguna jest u mnie no mega źle. Musimy to szybko yy, nadrobić.
Ej, stary, za tym macem jest typek. Ja ładuję railguna. Dostał dziewięćdziesiąt. Y, biało ma, leży, leży, leży. Mamy to.
Ej, to był naprawdę bardzo dobry strzał. Ja mam duszka, więc zaraz będziemy mogli przelecieć na kolejnych gości, którzy są tam.
Okej, tak zróbmy. Weźmy sobie tylko tutaj leczenie. Pięknie. Ej, jest jakaś lepsza... Ile jest lepsza pompa wreszcie? Ej, gdzie oni się nawalają? Tam przed nami, prawda? Jakoś.
Okej, rzucam duszka i przelećmy po prostu na nich. Oni chyba są gdzieś za stacją. Tak, tak, są tam dokładnie.
Rafa, ja ląduję, ty on ma niewidkę? Nie, to nie jest niewidka. Okej, ląduję na kamień. Czekaj, ładuję railguna, wychylam. dziewięćdziesiąt pięknie, yy, bardzo biało ma.
Przebiłem chyba im oponę. Szukam jakiegoś samochodu, ale niestety nie widzę.
dziewięćdziesiąt znowu dostał z railguna, ty oni mają takiego loa, że ja w to po prostu nie wierzę.
My jak najszybciej musimy zdobyć jakiś samochód, żeby tutaj faktycznie tych gości dojeżdżać, robić to mega szybko i jeśli chodzi o gości, to następni są dokładnie w tym miejscu.
No to stary, nie ma na co czekać, będzie wklejka. O, widzę, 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 yy, leci railgun. Prawie.
Ej, czy oni mają kolejny samochód? No nie wytrzymam. Weźcie te samochody z tej gry, bo cały czas ktoś ucieka.
Ej, ja serio aż to miasto tak zdewastowałem? To, to, to jest moja robota?
A właśnie, patrz, S M G tu jest fioletowy dla ciebie. Są kulki, kulki może ja sobie wezmę. E, także jeszcze coś tutaj było, z tego co pamiętam. A jeśli chodzi o rozwalone miasto, tak, to dokładnie twoja robota. A ja stałem pomiędzy tym i bałem się o swoje życie, bo jeszcze wtedy nic nie miałem.
Dobra, no to sorry w takim razie, sorry stary, to, to, to misklik niechcący. Ja nawet nie widziałem, po czym chodzę, okej? Ja nawet nie widziałem, co ja deptam. Rafa, dawaj do mojej fury, wsiadaj i wjeżdżamy na typów.
Dobra, ja też mam tu samochód, jadę za tobą w razie czego. Prowadź.
Ej, za nami, stary railgunuje go, dziewięćdziesiąt biało, będzie leżał, dobra, leży, mamy to. On był Sam, to nie były te ziomki, pa, kolejni.
Ej, dawaj, dawaj, ja im wjeżdżam do tej kulki, stary, ja im wjeżdżam do kulki i w szybę ładuj, w szybę jakby co. Dobra, jest.
Dobra, pa, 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 pa! Ajajaj, zablokowało. No, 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 typie dostań.
No co jest? No nie, no nie mogę wyjechać, no choina. Dobra, gdzie ci goście? Okej, po kulce widać, że oni pojechali tam, ale ja im trochę skrócę drogę właśnie przez tą górkę, bo oni na pewno polecą na wyspę i tak też się nie dzieje niestety. Dobra, myślałem, że ich przewidzę.
Dobra, dwadzieścia pięć. No typie, po oponie, po oponie próbuję.
Ej, co to jest? My gramy w G T A, czy o co chodzi? Do, o, wysiadam, wysiadam, wysiadam.
O stary, a ja zostałem. Dobra, jest git.
Aha, no dobra, to niepotrzebnie wysiadłem, bo oczywiście mają tą klingę, no.
Ja nie ogarnąłem, że chcemy wysiąść. Sto biało, podmieniam ścianę. Nie podmieniłem, ale może teraz podmienię. Dobra, moje. Ej, bierz tą klingę, ziutek, bierz tą klingę, okej? To jest najgorsza broń tej gry.
Twoje, twoje.
Edit, dobra, bomba mocna. Leży, widzowie, no przecież ja ich składam, chłopie, jak origami. Jak papierowy samolocik, widzowie, w przedszkolu. No łatwo, dobra, dobijamy typa. O, fajny karabinek miał, ja go sobie wezmę. Dobra, chodź tu, chodź tu, chodź tu, cwaniaczku, pokaż co umiesz. Dawaj jakiegoś edita swojego, no czekam, czekam na to. Dobra, podmieniamy go, jednak nie. On ma chyba zero pingu. Tak to wygląda. A dobra, laserek dziewięćdziesiąt, siema. Nawalam spam, widzowie, moja ściana, pompa leży, dobranoc. Tylko najgorsze jest to, że ktoś kolejny tutaj podchodzi i to mnie leciutko niepokoi, ale wypiję sobie potkę. Ten gościu jest chyba jeden, muszę zabrać swoją kartę.
Few minutes later.
Ja już wróciłem, słuchajcie, użyłem sobie tutaj traka z mostu, także mam full życia, ale nie mam jednego, nie mam żadnych broni, którymi będę mógł grać.
Rafa, zapraszam cię do mnie, ponieważ tu jest emeczka, tu jest pompa, tu są macy, apteczki, potki, klingi, tu jest wszystko. Widzowie, do końca meczu zostało nam dziewięć osób, a typy z medalem właśnie idą po kolejny medal na wyspę. I w pobliżu gdzieś tu są ludzie, ładuje karabinek, dziewięćdziesiąt dostał, on wydaje się ogarnięty, czy czerwony rycerz.
Dawaj do samochodu, jedziemy im na, na chatę im wjeżdżamy. A, myślałem, że trochę bardziej nas wybije. Niestety, ale nie. Ale wjeżdżam mimo wszystko im do boksika. Jednak nie. Uciekł trochę do prawej strony, dokładnie tak.
Nawalam przez krzak, a tutaj...
Wysiadam, stary. Mam nadzieję, że nie stanie się to, co wcześniej. Stanie się to, co wcześniej.
Yy, biało, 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 jakby coś. Yy, będzie boks. Dobra, boks. Jednak nie. Pompa leży, czerwony rycerz pokonany. Ej, kiedyś się na tego skina mówiło Sfenos chyba. Tak jakieś sześć lat temu, ale to tam nieważne. Chyba mamy tu kolejnego, ta.
Ta, są goście właśnie. Ja mówię, o, choinka to przeskakiwanie.
Ej, ja sobie wypiję potkę. Te chłopy wyglądają na dobrych. To jest medal? Nie, to nie jest medal, co ciekawe. Ty, ale oni wyglądają na naprawdę ogarniętych. No, chodź na hagie, zajmijmy.
A ja już jestem u góry. Jeden ci podchodzi od prawej strony. Uwaga, bo mają te, wiesz, te wiesz, te szutry.
Yy, dostał trzydzieści dwa jakby coś, yy, podmieniam mu ścianę, ale ma panikę, ale ma panikę, stary, biało. Dobra, widzowie, ten typ mi uciekł yy, gdzieś do góry.
Okej. On użył, wiesz co? On użył y, kulki, tylko nie wiem, gdzie on przeszedł. Dobra, wyskakuje gdzieś tu. Nie wiem, gdzie on jest.
No nie wiem, nie wiem, zniknął, ja sobie lecę kulką do przodu. No ja mu praktycznie już tam boksa dałem, a, a on uciekł, nie?
Ja tutaj zabieram nasz samochód z wcześniej, bo on się na pewno przyda. Okej, zabieram i po ciebie jadę.
Ty, powaliłem, Abrodigu S dwa! W burzy, co ciekawe, więc oni nie wylecieli do zona, tylko w jakąś inną stronę Burzy. Tylko że za chwilę ta strefa będzie biła po pięć, to ja nie wiem, czy oni przeżyją. No raczej się nie podniosą, więc będę miał free killa, tak myślę.
Okej, w takim razie ja dojeżdżam kolejnych gości, którzy gdzieś tutaj są zaraz obok yy, nas.
I tu chyba będzie, ta, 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 będzie, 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 uwaga. Ej, ja nie wiem, czy on nie...
Blokuję go, blokuję.
Patrz co robię, patrz co robię. Wywaliłem go.
Ty, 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 no, no, halo, dlaczego ja nic nie trafiłem? O co chodzi?
Dobra, czyli on jednak nie był sam. Yy, <laughs> nieważne, nieważne.
Ja się muszę lekko podleczyć, wsiadam do samochodu i wjeżdżamy w nich, bo oni tutaj, oni się będą bali nas prawdopodobnie.
Patrz, i, i, i z laserku. A, bo ty nie masz lasera. <laughs> Dobra, ja mam laser. Zapomniałem, dziewięćdziesiąt dostał.
Okej, ja sobie podejdę lekko bliżej, zostawiam ci samochód w razie czego. Oni tam będą mieli gościa też z pleców, prawdopodobnie tego duo, co pozostał po tamtym gościu, co zakrzak go powalił w strefie. Wychodzę i wybuduję się dokładnie w tym miejscu.
Ty, jeszcze ktoś chyba od lewej, nie? Ta, jest gościu od lewej, ja go walę w głowę. Dobra, leży. Ej, yy, po matcy, przeleź po matcy kulką.
Tylko nie mam kulki, w sumie mogłem samochodem przelecieć. Oni mnie chyba nie zauważą, ale i tak po to przelecę, bo tam na pewno będzie dużo maców po tym gościu. I może jakieś itemki dla mnie, jakieś dodatkowe, jakieś leczonko, coś takiego. No niestety, ale nie.
Ty, a orientujesz się może, stary, czy oni dalej siedzą tutaj w drewnianych takich boksach, czy już przeszli? Bo nie widzę ich.
Oni przechodzili do prawej strony. Ja tutaj podejdę od lewej i zobaczę, co tutaj się dzieje, ale na razie tutaj ich nie... O, są po lewej stronie u mnie, tu.
A, właśnie, właśnie obczaiłem. Ej, to ja idę od prawej, zamykam ich od prawej, a oni idą do zona. Oni mają tego, synoptyka najprawdopodobniej.
Ja go pobiję trochę, dwadzieścia cztery.
Ty, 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 muszę zrobić tego trika, że nie widać strzału, poczekaj. Niech oni sobie już wyjdą, dobra, jak będzie wychylał. Dobra, widzowie, to jest dobry moment, dziewięćdziesiąt. Wychylał. Dobra, widzowie, to jest dobry moment. Trafił cię?
Trafił mnie sto dziewięćdziesiąt... No po prostu, no nie!
Oj, to mam problem. To mam duży problem, bym powiedział. Oj, widzowie, jak to wygrać, co? Jak to teraz wygrać? Samemu będzie ciężko. Dobra, widzowie, kulka. Oj, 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 no szansa, nie wiem ile procent, ale prawie zero. Jeszcze, żebym miał kulkę, no żebym miał kulkę, stary. Dobra, spokojnie, widzowie. Pyk, dziewięćdziesiąt dostał. Ajajaj, biało mam. Nawalam, on klinguje. A jeszcze mi się celownik wyłącza w karabinie, no przecież to jest... To jest śmieszne. Widzowie, wyskoczyłem z busa i jak widzicie, Kilof Renegade Raider, więc są to złote przedmioty.
U mnie tym razem niebieskie przedmioty, ponieważ dostałem gwiazdkę.
Jak widzicie, pode mną jest drzewiec, właśnie na niego spadam. Stary, ja biorę dosłownie jakiś pierwszy lepszy przedmiot i szybko do niego biegnę, żeby mieć pierwszy złoty item. Dobra, widzowie, dajemy mu pompę, mam nadzieję, że odda mi też pompę. Dobra, widzowie, ej, dał mi pompę! Stary, jest pięknie.
Jako że ja mam niebieskie przedmioty, no to zawsze coś dla Zakrzaka jeszcze tutaj mogę wymielić, więc oddaję tutaj fioletową pompę trafiłem. No zobaczymy, co będzie jeszcze dla Zakrzaka. Obstawiam, że to będzie S M G, którego nie lubię, bo ja zawsze to dostaję, chociaż jak to będzie dla Zakrzaka, to pewnie jakiś dobry karabin wyleci. No wygląda na to, że jest tu S M G, który lubię bardziej niż ten taki, wiecie, bez tłumika.
Powiem tak, jest okej, jest super, wygrywamy grę.
Few minutes later.
Dobra, leci kolaps, pięćdziesiąt siedem. Walam spraya, biało będzie, będzie chyba mój. Dobra, bok, ale bok, ale boksa mu dałem, stary, ale piękny boks.
dziewięćdziesiąt dostał. Uuu, O, ty, to było bardzo dobre, to było naprawdę bardzo dobre.
Dobra, pokonaliśmy właśnie całkiem mocnych typów. Stary, pod mostem, pod mostem.
Budował.
Yy, biało, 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 biało ma. Dawaj go.
A, ej, no ja nie wiem, on ma maskę, on ma, aha, on ma medalion, dobra, to już wiem, czemu tak skakał.
I ucieka, siedem biało dostał. Yy, dwadzieścia osiem biało, no nie wierzę. Ej, lecę mu na głowę, prosto na głowę. Ty stary, koło mnie, dobra, leży, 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 ale tu jest jeszcze kolejne duo albo w ogóle więcej ludzi.
Ej, tu jest jeden powalony, ja go dobijam. Ktoś do mnie bije właśnie. Yy, uwaga.
Ej, z lasera do ciebie biją, prawda? Ta. Ej, widzę go! dwieście pięćdziesiąt głowa leży!
Nice.
Stary sztucer to jest, to jest moja broń. O, a no to by była moja broń, jakbym se zginął. Ej, chciałbym go dobić. <gasps> W boksie. Dobra. Yy, boks. Dobra, mam go, mam go. Jest zboksowany całkowicie, możesz do mnie przyjść. Edytuję, pompa sto jeden, sto jeden.
On jest na dole, on jest na dole, jest nasze to... Dobra, leży.
Widzowie, mamy tutaj gości, dostał stówę, Rafa go wypił. Uwaga, pompka, leży misiek. Mamy drugiego, sto dziewięćdziesiąt leży. No, oni nie ogarniali, umówmy się, oni nie ogarniali. Ej, stary, w powietrzu jest gościu z wyspy, dostał stówę jakby coś. Stary, biją się tutaj bardzo blisko, biją się, biją się, biją się.
Leży, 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 leży. Dobra, prawie dobity.
Jestem pod nim, on wejdzie po ten lód, wejdzie, wejdzie, wejdzie. Dobra, yy, dziewięćdziesiąt chyba, nie, nie wiem, ileś dostał, ale chyba niedużo. O stary, za plecy mu niechcący wbiłem, no to pozdro.
Do strefy, do strefy leć.
Próbuję, próbuję, dobra, jestem w zonie. Dostanie, co, jaki scam? E, dobra, widzowie, Jezus! Wygrywamy losowym kilofem, ale to był bardzo trudny odcinek. Koniecznie wpadajcie na te filmy.